I pan minister pewnie powie więcej o planach dotyczących kultury. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że my akurat na Dolnym Śląsku mamy europosła, który jest członkiem Komisji Kultury. To jest pan Piotr Borys. Niestety on ze względu na pewne rodzinne zobowiązania dzisiaj nie mógł wziąć udziału w tej konferencji i w tej, w tej dyskusji, ale prosił, żeby poinformować Państwa, że przy okazji na przykład Europejskiego Kongresu Kultury, który jest zorganizowany przez pana ministra, jego Komisja Kultury z Parlamentu Europejskiego również przybędzie. Także to europarlamentarzyści odwiedzą Wrocław przy tej okazji. I, i szereg imprez o charakterze kulturalnym będzie odbywało się również na forum Parlamentu Europejskiego. O niektórych w imieniu pana posła Borysa będę mógł Państwu powiedzieć w szczegółowych pytaniach ewentualnie. Panie ministrze.
Także festiwal Dialog przygotowany przez panią Krystynę Meissner. Inne instytucje wpisują także do swoich projektów projekty związane z funkcjonowaniem na przykład Dziedzictwa Kultury Światowej. Więc muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o dopisywanie do Europejskiego Kongresu Kultury wydarzeń, które będą mogły nieść Wrocław, to mnie to
Jeżeli, jeżeli rząd jest dostatecznie pod tym względem przygotowany jako całość, wszyscy ministrowie są gotowi na takie nagłe sytuacje, to wówczas ta prezydencja jest sukcesem. Ale zostało tu już powiedziane jeszcze, bo jeżeli można jedno zdanie dodam, bo nie wiem, jak czasowo, prawda, wyglądamy. Mianowicie zostało już tutaj powiedziane, że prezydencja polska ma możliwość otworzyć pewne nowe możliwości i standardy. Myślę, że to nie, nie zostało powiedziane w kontekście jakichś wyjątkowych naszych polskich megalomanii i przygotowania, że jak my już, to, to będą zupełnie nowe standardy, ale w sytuacji wynikającej znów z określonej sprawy prawnej, prawda? Dlatego, że jesteśmy prezydencją, która działa na warunkach tego właśnie nowego traktatu lizbońskiego i pierwszy
Ma swój plan, ale, ale jest bardzo żywiołowe i dynamiczne, więc nie wiemy, jak wyjdzie. Tak czy inaczej będzie to ciekawe, myślę, doświadczenie do, do, do pokazania, e, chociażby podczas Europejskiego Kongresu Kultury, który w haśle ma przecież e, kultura dla zmiany społecznej, więc, więc dokładnie koresponduje z tym, no, co już się zaczęło u nas dziać, również nie tylko w sferze teoretycznej, ale praktycznego działania.
Chciałbym, bo mamy pana europosła Jacka Protasiewicza, więc zapytać, jak to jest widziane stamtąd, czyli, czyli z Brukseli, bo w Polsce ścierają się dwie koncepcje, jeżeli idzie o prezydencję. Jedna, nazwijmy ją egoistyczna, a druga solidarnościowa. Tak? Egoistyczna mówi, że jeżeli już mamy swoją prezydencję, to powinniśmy forsować swoje interesy narodowe, powinniśmy in, forsować swoje, swoje interesy. Z drugiej strony solidarnościowa koncepcja, ja ją tu roboczo tak nazywam, mówi, że, i to jest chyba bliższe koncepcji w ogóle europejskiej, że